Halo, to wszystkim bardzo, tej strony Smutny teraz w Battlefield 2042 Beta. Jest możliwość zagrania. Myślałem, że jutro się okazało, że jest to dzisiaj. Więc zagrajmy. Czekaj, tu w soundzie trochę grę podciszę. Tak tyle o US Marines Conquest, nie ma no. In a film, in field vehicle, in... Czyżby EA wzięło coś z... Czyżby EA poszło śladami Crysisa? Możliwość kustomizacji broni w locie? Okej, same. No więc dużo broni to wyboru nie ma, dobra. Deploy. O. To jest... Dobra, FPS-owo nie wiem, jak to się będzie prezentować jeszcze. Pewnego znacznika FPS-ów nie widzę. Origin teraz nie odpala. Patrz. Ale łopanie. Będzie jakoś prezentować się. Nie powiem. Mamy klasyczny gloczek. Dobra, to co mogę tylko sobie celownik dodać. Jak się prezentuje. Okej, slajdy. No, ale mapy nie widzę. Świetnie. No, po prostu kurwa, świetnie. Enemy. Enemy lost sector major team, sektor F. Neutralize sektor F. Czekajcie jeszcze, póki to jest. Voice chat. Okej, voice chat. Bo jest to dobrze. Że voice chata nie ma, nikt nie słyszał. Ale te! To ma niezłe gadżety. Okej. Tak to działa.
Sektor E. Dobra. Ja jako questów nigdy nie gram, więc pewnie tam nie wiem, czy... Czekajcie, jeszcze że grę odpaliłem, więc... Dobra. Od razu trochę lepiej. Co to jakieś kamikadze, kurwa, tutaj? What the fuck? Pierdalają wszędzie. Ach, dobra. Let's reload. Killed by... Revived. O, to jeszcze revive mamy, spoko. Nie powiem. Jak na razie BF-ik, no z tego co tu widzimy. Szyk. Everything according to plan. Jakiś taki osoba z akcentem. Nie wiem. Killed by no parachute ID card. Nie, po jakiej stronie ja gram? Riva. O! No ja jestem dziwą najwyraźniej. A, broń jak broń. Jeszcze strzelać chociaż można powiedzieć, a tak choć ja z SMG nie lubię strzelać za bardzo w multikach. Może jest to kod, ale tam kod kodem. Weź, czekaj. Nie, podnieś. No to co ja miałem. No, bierzemy projekt. Sektor D is under attack.
Trochę to Advanced Warfare przypomina. Te haki takie. Się trochę tak Call of Duty Advanced Warfare przypomina się. W dobrym tego słowa. Enemy gain sector majority. Aha, czy wróg ma więcej sektorów od... Dobra, to idziemy coś odbić. No, tak, tak. Falling to American Forces. Na pewno nie gram po stronie amerykańskiej, to chyba po rosyjskiej. A, chyba po rosyjskie po akcencie. Ale nie powiem za... No nie mam pełnej pewności. Pierwszy. Okej, mamy pierwszego fraga. Dobra. Nie jest tak źle jak powinno. Dobra, jest tak źle jak powinno. Sniper. A! Ile miał życia na 20, to 25, 28% życia? Ze setki? Again revived. Spoko, tylko tak tylko snajpera trzeba uważać. A! Kurwa. To był tamten jebany typu.
Okej, to skipniemy sobie to do deploya pójdziemy. O! Loadout Assault, Medic, Engineer. Dobra. Deploy. Gdzieś przy bliżej akcji. Ja się chyba poddaję. Ja się chyba poddam. Dobra, czekaj. To do deploya pójdziemy. Żeby kupa za to, że chyba Battlefield 5 grał. Ostatnimi czasy.
Echo sector is now secure.
Echo Sector is now secure. Kurwa, uwielbiam to. Taki. Dobra, dwa fragi, ale... Co w ogóle jak to było na statach?
The American forces are nearly defeated.
A, po rosyjsku gram. Jesteśmy Rosjanami jesteśmy. American forces are almost defeated. American forces. Mam nadzieję, że tu się mikrofon nagra, nie będę jak z JoJo, powtórki bez mikrofonu, kurwa, gra. Którego tam trafiłem, ale nie za dużo. Mhm. Albo pewnie ktoś innego trafił. No dobra, pójdziemy tu. Więc dobra, ale jak na razie graficznie to jeszcze nawet wygląda, nie powiem, że nie. Radzi sobie to dobrze. I nawet FPS-owo trzyma się dobrze. Jeśli mogę na nagraniu wyglądać. Gdzieś nic się kurwa nie zjebie.
Dobra.
American forces are retreating.
Victory. Capture 2. 8 killi, zabójstwo, 0 revive'ów, ale za to 2 punkty zdobyłem. Contribution level kit. You have been promoted, you've been promoted, co dostanę z tego? Nic, przejdźmy na następny mecz. Battlefield 2042, bo dwa. Jak na to matchmaking. Social. A dobra, tutaj sobie zakończymy. Jeśli się spodobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, mi się widział na kanale. Trzymajcie się, cześć.